Po raz trzeci Stowarzyszenie Projekt Śląsk zorganizowało konkurs fotograficzno-filmowy Obiektywnie Śląskie. Na tegoroczną edycję napłynęła rekordowa jak do tej pory ilość zgłoszeń, bo aż ponad trzysta czterdzieści fotoreportaży i dwadzieścia pięć filmów. Celem konkursu Obiektywnie Śląskie jest ukazanie w obiektywie w ciekawy i oryginalny sposób śląskiej kultury, tradycji, różnorodności oraz symboli charakterystycznych dla województwa śląskiego. Motywem przewodnim tegorocznej edycji było hasło Śląsk – moje miejsce.
Śląsk ma wiele oblicz, wiele twarzy, wiele stron i jedną z, jednym z zadań tego konkursu jest pokazywanie owych różnych stron Śląska, dlatego że ludzie spoza Śląska mają dosyć jednoznaczny nasz obraz, jednoznaczny i uproszczony. Natomiast my mieszkający tutaj wiemy, że Śląsk jest wielowymiarowy i ten konkurs tę wielowymiarowość pokazuje.
Uczestnicy mieli możliwość zgłaszania swoich prac w czterech kategoriach tematycznych: radość, metamorfoza, człowiek i tajemnica. Dodatkowo po raz pierwszy można było nadsyłać materiały filmowe. Wszystkie prace oceniało jury w składzie Magdalena Łazarkiewicz, reżyserka i scenarzystka, Lech Majewski, reżyser filmowy i teatralny, Jacek Jost-Berens, grafik oraz Marcin Meller, dziennikarz. Jury przyznało, że w tym roku ciężko było wybrać zwycięskie prace.
Było to ciekawe, ciekawe właśnie podróż do Śląska o, o drugiej w nocy w Los Angeles, czyli dziewięć godzin później w Polsce i, i potem następnego wieczoru znowu wróciłem do tych zdjęć.
Tu sporo jest zwycięskich fotografii, które ja również typowałem do zwycięstwa, więc to mnie satysfakcjonuje, ponieważ jurorzy się nie widzieli nawzajem, nie rozmawiali ze sobą, byli w różnych częściach świata, a głosowali tak, głosowali, ale jednak pewne e, wspólne rzeczy się zgodziły.
Rzeczywiście to Ania powiedziała, że z roku na rok to przechodzi, w, w, ilość przechodzi w jakość i my się bardzo cieszymy, że coraz więcej osób do nas dołącza do, do, w, tej, w, tej, w, tej, w tych inicjatywach. Tych prac jest coraz więcej, uczestników jest coraz więcej. Nie wiem, jak jest ze sprawami jakościowymi, dlatego że jestem laikiem, po to zapraszam tutaj wybitnych jurorów, żeby to oni ocenili, ale co roku jakieś, e, jakieś prace znajdują uznanie e, jurorów i jestem z tego powodu niezwykle zadowolony, że rzeczywiście są, co roku znajdujemy coś, znaczy nie my, tylko jurorzy, znajdujemy coś, co warte jest obejrzenia, propagowania, pokazywania innym osobom.
Finał konkursu odbył się w Atrium Akademii Muzycznej w Katowicach. Wtedy też poznaliśmy najlepsze prace tegorocznej edycji.
Powiedzmy sobie, że kilkanaście osób ja bym zakwalifikował dalej do nagród, wyróżnień, Ale z kolei trudno mi było znaleźć kategorię jakąś porządkującą w obrębie tych, w obrębie tych kilkunastu osób.
W kategorii Człowiek pierwsze miejsce zdobyła Agnieszka Cielińska za materiał zdjęciowy Szewc Sosnowca. Drugie miejsce ex aequo przyznano Maciejowi Stawskiemu za fotoreportaż Na koksie oraz Jarosławowi Respondkowi za zdjęcia Rugbyści w życiu codziennym. Trzecie miejsce otrzymała Magdalena Szpądrowska za Ściśnięci niezmieszani.
Przedstawiają one proces bicia rekordu w Częstochowie w ilości osób, które zmieszczą się w autobusie miejskim. Rekord został pobity w zeszłe wakacje w Częstochowie. Do autobusu zmieściły się dwieście czterdzieści dwie osoby, które jak widać na fotografiach próbowały się zmieścić w autobusie.
Taki pomysł trochę niestandardowy, bo tak stricte ze Śląskiem się nie kojarzy.
Nie kojarzy się, te zdjęcia są, są to zdjęcia reportażowe, więc powstały bez, bez żadnego zaplanowania, po prostu byłam w tym miejscu, miałam pewien pomysł i sfotografowałam takie ujęcia.
A jakie zdjęcia robi Pani na co dzień?
A staram się fotografować ludzi, ich emocje, a raczej nie interesuje mnie fotografowanie krajobrazów czy, czy widoków, zwierząt, głównie człowiek.
Wyróżnienia przyznano Tomaszowi Zdulskiemu, Pawłowi Jędrusikowi i Wiktorii Kot. W kategorii Metamorfoza zwyciężył Marek Locher za fotoreportaż Śląskie Cztery Żywioły.
Cztery żywioły przedstawione pod kątem ściśle przemysłu i właściwie to, co z tego przemysłu zostaje przekształcone. Ja generalnie lubuję się w takiej fotografii zapomnianych obiektów przemysłowych, ruin. Podchodzę bardziej spokojnie. Jeżeli spotykam jakichś ludzi, na, obcując w tych miejscach, to rozmawiamy. Fotografia niekoniecznie. Nie, nie jestem, nie mam w sobie yy, jakiś czegoś z fotoreportera, żeby szybko lgnąć do ludzi i robić, robić zbliżenia twarzy. Oczywiście zdarzało się, że, że opowiadałem historię o człowieku, no ale bardziej jednak mam taki swój świat.
Drugie miejsce wywalczył Tomasz Motłoch za materiał Walka karnawału z postem, a trzecie Jarosław Respondek za portrety katorżników. Wyróżniono Macieja Koźmińskiego. W kategorii Radość pierwsze miejsce zdobył Robert Garstka za fotoreportaż Radość Hasyda. Drugie miejsce przyznano Pawłowi Jędrusikowi za fotoreportaż Mamo Wygrałam. Trzecie miejsce zdobyła Aleksandra Maria Rak za Święto Kwitnących Głogów. Wyróżniono pracę Jarosława Respondka i Jagody Gorol. W kategorii Tajemnica pierwsze miejsce zajęła Ewa Zielińska za Fabrykę Porcelany, drugie miejsce Katarzyna Breta za Magic Windows, a trzecie Bogusz Połczyński za zdjęcia Chorzów. Wyróżniono Annę Gałwa, Krzysztofa Kozieła i Wojciecha Domagałę.
Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, ale jako laik. Myśmy się zdecydowali na rozszerzenie tego naszego konkursu również o tę kategorię film, dlatego że po prostu część twórców dusi się trochę w tej formule fotoreportażu. Wobec tego dla tych, którzy, którym było ciasno w fotografii, Zaproponowaliśmy ten konkurs filmowy i chyba się udało.
Za najlepszy film jury uznało pracę Marcina Gołąba Jeden dzień. Drugie miejsce zdobył Witold Kornaś za Nie parkować. Trzecie miejsce ex aequo przyznano Wojciechowi Kukuczce za Dwóch Panów o Śląsku i Tomaszowi Rybokowi za Silence. Wyróżniono Marka Matułę. W głosowaniu publiczności w kategorii fotoreportaż wygrał Łukasz Klementowski, a w kategorii film Łukasz Welc. Na laureatów konkursu czekały atrakcyjne nagrody, między innymi wycieczki do Brukseli ufundowane przez europosła doktora Marka Migalskiego oraz nagrody rzeczowe.
To jest wycieczka praktycznie czterodniowa. Z laureaci zwiedzają Brugię, zwiedzają Antwerpię i zwiedzają Brukselę, ze szczególnym uwzględnieniem tego ostatniego mia- miasta i tego ostatniego miejsca, dlatego że zwiedzacie też Parlament Europejski, orientujecie się, jak funkcjonują instytucje europejskie. Taki jest sens tej wycieczki. Ja uważam, że warto nagradzać tych, którzy sami siebie nagrodzili, znaczy warto nagradzać ambitnych, tych, którzy, którym się coś chce, czyli te wycieczki zawsze są dla, dla mnie przynajmniej, w mojej dyspozycji, dla tych, którzy coś, czym się już wykazali, bo im trzeba pomagać, im trzeba pokazywać świat, im trzeba rozszerzać horyzonty, ponieważ oni tego chcą. Te wycieczki nie powinny być dawane komukolwiek, tylko właśnie laureatom jakichś konkursów, ludziom, którzy się czymś wykazali.
Nagrodzone prace będzie można już wkrótce oglądać na stronie internetowej w w w kropka obiektywnie śląskie kropka p l.